Szczęść Boże, witajcie w drugim odcinku naszego adwentowego cyklu Lud jedynego Boga. Nie można mówić o tym ludzie, nie można mówić o Izraelu, nie mówiąc o księdze, nie mówiąc o Biblii. W tym krótkim odcinku nie da się przedstawić ani całej historii Biblii, ani jakichś jej najważniejszych tematów czy problemów z nią związanych. Chciałbym, żebyśmy bardzo szkicowo zarysowali to, co najważniejsze właśnie w tej księdze w kontekście Izraela i jego tożsamości. To, co jest niezwykle ważne, to to, że mimo że ta księga powstawała na przestrzeni wieków, mimo że ma wielu autorów i wiele gatunków literackich, to jej temat jest zasadniczo zwarty. Jest to księga zwarta, jeśli się weźmie pod uwagę ten najważniejszy temat, którym jest historia zbawienia. Historia zbawienia poprzez przymierze, historia zbawienia, w której to Bóg inicjuje ratunek dla człowieka. Drugą bardzo ważną rzeczą związaną z Biblią jest to, że jest to księga niezwykle oryginalna. Dla wielu jest to również dowód tego, że jest to księga Boga, że jest to księga, która ma natchnienie i drugim jej autorem oprócz tego ludzkiego jest właśnie sam Pan Bóg. Jakie to oryginalne tematy? No, monoteizm, jeden Bóg. To, że to Bóg inicjuje spotkanie z człowiekiem, stworzenie świata z niczego, czy wreszcie to, że Bóg jest jedynym gwarantem przymierza. Oczywiście znaleźlibyśmy jeszcze wiele, wiele bardzo oryginalnych tematów i chociaż Pismo Święte, Biblia zawiera ślady różnych mitów, opowiadań z ościennych Izraelowi krajów z tamtego czasu, to jednak zawsze interpretuje je w sposób bardzo oryginalny i też właśnie zgodnie z tym tematem, który czyni tą księgę zwartą, czyli z tematem historii zbawienia. Jaka była historia tej księgi? Kiedy otwieramy Pismo Święte, czy nasze, które znamy, czy Biblię hebrajską, zaczynamy od Pięcioksięgu, Pięcioksięgu Mojżesza. Ale to nie Mojżesz jest autorem tego tekstu, choć rzeczywiście moment wyjścia z Egiptu i przymierza na Synaju jest takim momentem, można by powiedzieć, przełomowym w historii Hebrajczyków, w historii tego ludu i również jest takim momentem przełomowym, jeśli chodzi o tożsamość Izraela. I to właśnie teksty związane z kodeksem przymierza są najstarszymi w Piśmie Świętym, ale potrzeba było kilkuset lat, około 400, to zależy od datowania, może 300, może trochę więcej niż 400, Za czasów monarchii pojawia się instytucja pisarza. To jest X wiek mniej więcej przed Chrystusem i to właśnie wtedy pierwsze fragmenty zostają spisane. Oprócz tego zaczynają być spisywane dzieje. I tak właśnie mamy Księgę Jozuego, Księgę Sędziów, Księgi Samuela, Księgi Kronik. One inaczej niż w naszym Piśmie Świętym, do którego przywykliśmy i o którym jak otwieramy, mówimy, no księgi historyczne, no to w Biblii hebrajskiej to te księgi są już zaliczane do proroków starszych, ale o tym za chwilę. No i właśnie wtedy zaczynają być spisywane księgi, fragmenty. Co było wcześniej? Tradycja ustna. To jest niezwykle ważna rzecz w tożsamości hebrajskiej i również w Biblii hebrajskiej. Gdyby dzisiaj Żyda zapytać, co to jest Tora, to on mógł powiedzieć wieloznacznie. Tora to oczywiście pięcioksiąg, ale Tora to również Słowo Boże, czyli cała Biblia, całe prawo. Tora to również tradycja ustna i wreszcie Tora to jedno i drugie, czyli ten tekst spisany i tradycja ustna jego przekazu, jego rozumienia, jego tłumaczenia. To właśnie tradycja ustna sprawia, że będzie możliwa potem ostateczna też redakcja tej Biblii hebrajskiej. Kiedy to następuje? W czasie deportacji babilońskiej, to jest VI wiek przed Chrystusem. Zobaczcie, jak wiele czasu minęło od momentu wyjścia z Egiptu aż do deportacji babilońskiej. Mniej więcej, jeśli patrzeć na dzisiejszą naszą historyczną wiedzę, około 9 wieków. Kawał czasu, a mimo wszystko ta główna idea przetrwała w tym narodzie. Właśnie również dzięki temu, co nazywamy tradycją czy przekazem ustnym. To właśnie w czasie deportacji babilońskiej zaczynają działać ludzie, których moglibyśmy nazwać ludźmi księgi. Część z nich to są kapłani, którzy pozbawieni swojej funkcji sprawowania kultu, bo świątynia jest zburzona, troszczą się o to, żeby tę tradycję ustną, ale również to, co już było spisane, zebrać, zredagować w jakąś jedną całość. I tak powstaje Tora, tak powstają i inne księgi, tak kończy się powoli też krystalizować dzieło proroków. Ale oczywiście powrót z niewoli babilońskiej, no to nie koniec. Jeszcze trochę czasu, zanim wykrystalizuje się coś, o czym dzisiaj możemy powiedzieć kanon hebrajski, czyli zbiór ksiąg, które weszły do tego Starego Testamentu hebrajskiego, do Biblii hebrajskiej. Czy ona jest taka sama jak nasz Stary Testament? Nie.
Ponieważ kanon hebrajski uznaje tylko księgi spisane po hebrajsku, kiedy on się krystalizował, niektóre z nich, które my znamy, być może były spisane po hebrajsku, ale my je znamy po grecku i one były dostępne już potem tylko po grecku. Jakie to są księgi? My je nazywamy deuterokanonicznymi. To księgi Tobiasza, Judyty, Barucha, Mądrości, Syracha i dwie księgi machabejskie. Tych ksiąg nie znajdziemy w Biblii hebrajskiej. Oczywiście to nie koniec historii tej księgi, bo oto kiedy Jerozolima zostaje zburzona, to Żydzi decydują się zebrać te wszystkie tradycje ustne i spisać je. I tak powoli powstaje najpierw Miszna, potem Gemara, pewne komentarze, a wreszcie powstaje Talmud. Talmud, czyli właśnie to tłumaczenie, to prawo w interpretacji najważniejszych rabinów. Również Talmud ma swoją historię. Najpierw ma dwie redakcje, jerozolimską i babilońską, chociaż ta jerozolimska rzeczywiście nie powstała w Jerozolimie, ale generalnie byli to Żydzi, którzy musieli uciekać, no bo Jerozolima najpierw została zburzona, potem oni zostali rozproszeni. Oczywiście duża część Talmudu powstaje również w średniowieczu. Co ciekawe, Talmud był zakazany już od czasów cesarza Justyniana IV i tak naprawdę ostatecznie w Kościele katolickim Talmud został zniesiony z indeksu ksiąg zakazanych dopiero w 1968 roku przez papieża Jana XXIII. Co ciekawe, za 4 lata później w ogóle zniknął ten indeks ksiąg zakazanych. Jak wygląda taka przykładowa strona Talmudu, możecie zobaczyć tutaj teraz. Oto oprócz niewielkiego fragmentu samej Tory, czy samego tam fragmentu prawa, jest Miszna, jest Gemara i są komentarze wielu, wielu rabinów. Jest też tekst masorecki. Co to był tekst masorecki? Otóż język hebrajski zasadniczo jest językiem, w którym nie ma samogłosek. Dopiero praca średniowiecznych pisarzy, kopistów, masoretów sprawiła, że zostały dodane samogłoski jako system punktowy. Było kilka możliwości, ale ostatecznie przetrwał taki system notacji punktowej pod spółgłoskami. To oczywiście sprawia wiele problemów, bo do dzisiaj nie jesteśmy pewni też w niektórych miejscach, czy rzeczywiście dobrze są dobrane te samogłoski. Ale nie o tym, bo to jest bardzo szeroki temat. Sam stosunek Żydów do Talmudu dzisiaj jest bardzo różny. Dla niektórych jest rzeczywiście podstawą, a dla innych jest pewną inspiracją, jest tylko pewną drogą do czytania Tanachu. No właśnie, bo Biblia hebrajska to inaczej Tanach. Od pierwszych trzech liter jej części. Tora, czyli prawo, to znamy, bo to jest nasz pięcioksiąg mojżeszowy. Potem mamy proroków, czyli Newim, i potem mamy pisma, czyli Ketuvim. Więc jeśli otworzymy Biblię hebrajską, to oprócz tego, że trzeba pamiętać, że czyta się ją od tyłu, bo tak się czyta język hebrajski, czyli od prawej do lewej, no to oczywiście jeszcze układ ksiąg w Biblii hebrajskiej jest inny. Do proroków, tak jak powiedziałem, są zaliczane księgi, które my uznajemy również za księgi historyczne. To, co dla nas wspólne i to, co istotne, to to, że oprócz tego autora ludzkiego uznajemy również, że Biblia jest słowem Boga skierowanym do człowieka. Natchnienie to temat bardzo szeroki, bardzo trudny, ale trzeba zdać sobie jedną sprawę, że to jest do końca też tajemnica. W jaki sposób Bóg, nie naruszając suwerenności, wolności autorów, dokładnie przekazał to i tylko to, co chciał, jeśli chodzi o zbawienie człowieka. Tak my wierzymy. Ale zasadniczo również dla Żydów to jest jakby oczywiste, że Tora, czy w ogóle cały Tanach, Biblia ma tych dwóch autorów, że Bóg jest również autorem tego słowa, że Bóg kieruje to słowo do nas. To, co trzeba powiedzieć również o Izraelu w kontekście księgi, w kontekście Biblii, to wielki, ogromny szacunek tego ludu do tej księgi. Można zresztą Izraela też nazwać ludem księgi, bo rzeczywiście ten szacunek sprawia, że te teksty, które powstawały na przestrzeni wieków, że te teksty przetrwały do dzisiaj. Te teksty były kopiowane, były kopiowane zwykle naprawdę wiernie. Te teksty były przechowywane w ten sposób, żeby nie niszczały, a kiedy dzisiaj wnosi się kolejną kopię Tory do synagogi, do wspólnoty żydowskiej, to jest to ogromne święto. Wiele wspólnot celebruje to poprzez uroczystą procesję, poprzez radosne święto, bo to nowa kopia Tory, to nowa kopia Tanachu, Biblii czy jakiejś poszczególnej księgi wyszła spod ręki kopistów i jest dostępna, jest dana właśnie tej wspólnocie, jest dana ludowi, temu ludowi wybranemu. Warto, myślę, dla nas w kontekście Izraela pomyśleć o tym, na ile my jesteśmy też ludźmi słowa, tego słowa, które już się objawiło w Jezusie Chrystusie. Myślę, że to, do czego Was zapraszam na ten pierwszy tydzień Adwentu w kontekście tego odcinka, takiego pierwszego tematycznego, to Otwierać Słowo na ten adwent, znaleźć sobie więcej czasu, może 15 minut, żeby otwierać, żeby otworzyć Stary Testament, żeby otworzyć proroka Izajasza, może najlepiej księgę proroka Izajasza i słuchać tego słowa, które dla nas jest słowem ważnym i pięknym i które dla Izraela jest słowem ważnym i pięknym, że tutaj możemy się spotkać właśnie słuchając Boga przez tę księgę. Do zobaczenia, zapraszam jutro na kolejny odcinek naszego adwentowego cyklu z Bogiem.